Suma Summarum. Rozmowy o tym, co naprawdę się liczy.
Dzień dobry wszystkim. Witamy w studiu MathRiders. Gościmy dzisiaj Grażynę Kiełczykowską, nauczyciela z wieloletnim doświadczeniem, pedagoga, prywatnie mamę dwójki dzieci, no i właścicielkę placówki MathRiders, Szkoły Matematyki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o spadku kompetencji matematycznych Polaków i jak możemy uratować przed tym nasze dzieci. To jest temat w ogóle niesamowicie, niesamowicie ważny. Powiedz mi może, Grażyno, tak na samym początku, jakie są główne przyczyny spadku kompetencji matematycznych w Polsce?
Dodajmy przede wszystkim, że tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o kompetencje matematyczne dzieci, ale przede wszystkim dorosłych. Ostatnie badania pokazują, że kompetencje matematyczne Polaków w zatrważającym tempie się obniżają. Polacy mają ogromny problem z obliczeniami, wykorzystując nawet aplikacje do liczenia. Mają problem z odczytywaniem danych z wykresów, czy na przykład mają problem z prostymi obliczeniami procentowymi. I tutaj, jeśli chodzi o przyczyny, to ja bym chyba upatrywała takie trzy podstawowe. Po pierwsze, nie chce nam się. Nie chce nam się myśleć, nie chce nam się analizować, kombinować, wnioskować. My po prostu czekamy na gotowy wynik. Drugi bardzo ważny powód to to, że wydaje nam się, że komputer wykona za nas całą robotę. W związku z tym znowu czekamy na gotowy wynik. No i trzeci powód to na pewno jest szkoła, tak? Czyli przestarzałe metody nauczania, system pruski, czy no strasznie przeludnione klasy. W klasach 30-parosowych naprawdę mamy ogromny problem ze wspierającymi metodami nauczania. I tu myślę, że są największe te nasze bolączki.
Tak, pozwól, że się tak odniosę. Zgadzam się z tym, że technologia dąży w ogóle do tego, żeby ciągle odciążać człowieka z myślenia, prawda? Choćby GPS, który sprawia, że już nie musimy się uczyć trasy na pamięć, tak? Wiedzieć, gdzie mamy skręcić, przez jakie miejscowości przejedziemy, tylko już dostajemy gotowy wynik, tak?
No ja na przykład dzisiaj jestem świadkiem tego, kiedy rzeczywiście dziś zagadałam się przez telefon i znowu przejechałam trasę, bo mimo że na przykład 15 razy jechałam tą samą trasą, to spojrzałam na nawigację i nawigacja pokazała mi coś innego, więc totalnie wyłączyłam się z myślenia, tak? A przecież doskonale tą drogę do was znam, prawda? No i spóźniłam się 15 minut. <laughs>
Bo przyjechałaś do nas aż z Wielunia, do Warszawy.
Tak jest.
Ładnie. I to jest właśnie takie też ciekawe, prawda, że coś, co ma nam zapewniać komfort, jest też czymś, co właśnie zwalnia nas z tego, żeby zadawać sobie ten trud myślenia, prawda?
<laughs> Dokładnie tak.
A on jest bardzo, bardzo obecny i istotny.
No i to powoduje, że nasze kompetencje zjeżdżają.
No właśnie, no więc jakie są konsekwencje tego niskiego poziomu umiejętności matematycznych w społeczeństwie?
Och, może zacznijmy od tych najbardziej przyziemnych, tak? Mamy ogromny problem właśnie z taką odpowiedzią na najprostsze pytania. Czy coś warto, czy coś się opłaca, czy to ma sens? W związku z tym nie jesteśmy w stanie w sposób świadomy zarządzać chociażby swoimi pieniędzmi.
Kolejna rzecz, z niskimi kompetencjami matematycznymi mamy problem ze znalezieniem dobrej pracy, tak? Czyli rynek pracy rzeczywiście nam się bardzo zawęża. Każde stanowisko menedżerskie wymaga od nas logicznego myślenia, w związku z tym i o wysokich zarobkach tak naprawdę nie mamy co marzyć. Jeśli chodzi o niskie kompetencje, od razu mi się przypomina taka historia z życia codziennego. Któregoś razu byłam w sklepie i były przeceny. Pewnie to był jakiś sklep z ciuchami. I sklep miał taką politykę, że była cena tylko i wyłącznie wyjściowa i było napisane minus 15%. I obserwowałam kobietę, młodą, dorosłą kobietę, która nie była w stanie policzyć, jaka jest końcowa cena tej bluzki, powiedzmy. I jakby obserwowałam ją, widziałam jakby takie troszkę zażenowanie, może nawet wstyd, bo musiała iść do kasjera i zapytać o cenę końcową, no bo miała określony budżet, nie wiedziała, czy to na tą bluzkę ją stać. I to myślę, że są takie ogromne, ogromne konsekwencje braku wiedzy matematycznej i umiejętności, brak poradzenia sobie w sklepie. Wydaje się banalne, prawda? Albo inna taka historia przychodzi mi do głowy, kiedyś sobie stoję w kolejce w sklepie z telefonami. No i kolejka się przedłuża, przedłuża. No i rzeczywiście pan kasjer próbuje klientowi swojemu wytłumaczyć jakby warunki umowy na zawarcie właśnie pewnie jakieś tam taryfy. No i to się przedłuża, przedłuża, przedłuża i któregoś razu już słyszymy takiego podenerwowanego tego pana i mówi, ale przecież ja 3/4 roku spędzam za granicą, a tylko 1/3 w Polsce. No i my sobie wszyscy dodaliśmy 3/4 plus 1/3, temu panu wyszło 1, w związku z tym od razu wiedzieliśmy, że to się nie sklei, tak? Jak gdyby jego potencjał matematyczny jest na tyle niski, że on nie zrozumie czegoś takiego jak plan taryfowy, tak? I to myślę, ja muszę takie historie opowiadać po prostu godzinami, tak? I tu rzeczywiście widać taki najgorszą konsekwencję, taki brak sprawczości. Nie jesteśmy sobie w stanie poradzić w najprostszych sytuacjach. Ale od razu chciałabym dodać, że te niskie kompetencje matematyczne to nie jest to, że na przykład dziecko ma dwóje na świadectwie, tak? Ponieważ nie mogę powiedzieć, że na przykład jak dziecko ma słabą ocenę z matematyki, to nie poradzi sobie w sklepie. Absolutnie do tego stopnia nie możemy upraszczać, bo z kolei oceny oceną nierówne, dwójka w jednej szkole to czwórka w drugiej, więc to jest w ogóle inna zupełnie historia.
Tak, to prawda. Myślę, że w ogóle możemy sobie tutaj trochę podiagnozować ten problem. Tutaj wspomniałaś w ogóle o szkole, więc chciałam tak też podpytać, czy polski system edukacji sprzyja rozwijaniu umiejętności matematycznych?
No nie sprzyja, to wiemy doskonale, że nie sprzyja, ale mam wrażenie, że coś w tym kierunku się zmienia. Naprawdę idzie ku lepszemu. Proces jest na pewno bardzo długi. Ale ja bym chciała powiedzieć, że szkoła to naprawdę nie jest tylko system. Szkoła to jest świetna młodzież, świetne dzieciaki, które przychodzą do szkoły każdego dnia z uśmiechem. Są to wspaniali nauczyciele, którzy każdego dnia szukają pomysłu na to, jak zmienić szkołę, aby było tylko lepiej. Są to rodzice, którzy chcą jak najlepiej dla swoich dzieciaków i oczywiście po drugiej stronie mamy dokładnie przeciwieństwo, tak? Czyli nauczyciele Którym się kompletnie nic nie chce, bo za mało zarabiają. Są dzieciaki i młodzież, która nic nie chce robić i cały czas jest na nie, czy rodzice, którzy tylko i wyłącznie narzekają. No ale dla nas, jeśli chodzi o te kompetencje matematyczne, to najważniejsze jest to, żeby dziecko widziało, po co tej matematyki się uczy. Bo jak będzie widziało cel, to jak gdyby zobaczy, że to ma sens, tak? I tu chyba najważniejsze w tej szkole, w tym całym systemie jest to, żeby nauczyciel i rodzic pokazał swojemu dziecku, po co matematyki się uczy. I czy to się zadzieje w szkole, czy to się zadzieje na zajęciach dodatkowych, to jakby kompletnie nie ma znaczenia. Ważne, żeby się zadziało.
Mhm. No tutaj też mówimy o polskim systemie nauczania. Natomiast zastanawiam się, jak ci polscy uczniowie wypadają na tle innych krajów. Czy to jest właśnie.
Ostatnie badania, które czytałam, to były badania PISA z 2023 roku. To jest badanie kompetencji matematycznej i nie tylko u 15-latków. No i tu z jednej strony powinnam powiedzieć, że jest cudownie, ponieważ nasza młodzież wypada powyżej średniej ogólnoświatowej, tak, bo to nie jest tylko Europa. Natomiast te badania są o 15, znaczy te wyniki młodzieży, tak, są o 15 punktów niższe niż rok wcześniej, czyli z 2022 roku. No i to świadczy tak naprawdę o tym, że systemy edukacji na całym świecie są naprawdę w dużym kryzysie.
I chyba idą.
Ku dołowi, dokładnie. Idzie wszystko rzeczywiście zdecydowanie niżej, niżej, jeszcze raz niżej.
A powiedz mi, jak myślisz, z czego to wynika? Bo wiemy, że też wymagania są obniżane.
Wymagania są obniżane, bo jakby nie ma innego wyjścia z sytuacji, tak? Musimy je obniżać, dlatego żeby ta młodzież i te dzieciaki miały taki swój dobrostan, że są w stanie osiągnąć pewne jak gdyby umiejętności. W związku z tym rzeczywiście tutaj takie ogólne wymagania są obniżane, ale też zmieniane są na takiej zasadzie, że wiele rzeczy wiemy, że już nie musimy pamiętać, ponieważ mamy właśnie aplikacje, mamy komputery i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym czegoś innego wymagamy od tych dzieci, tak? Już nie wykucia się na pamięć formułek, tylko jakby zastosowania ich, tak? Więc jakby one się może nie tyle bardzo obniżają, co po prostu zmieniają.
W takim razie ta rola nauczyciela no, chyba ma kluczowe znaczenie w kształtowaniu umiejętności matematycznych.
Powinnam powiedzieć, że ma, tak, oczywiście. Natomiast sama jestem przykładem takiej osoby, która na swojej drodze nie miałam zbyt wielu nauczycieli pasjonatów. I jak wybierałam się na studia matematyczne, to właśnie taki cel mi przyświecał, tak? Żeby być inna niż moje nauczycielki i być takim właśnie cudownym, wymarzonym nauczycielem. Także da się bez mentora rzeczywiście osiągnąć sukcesy w matematyce i na pewno nie tylko. Natomiast tu na pewno jest takie słowo klucz, tak? Motywacja wewnętrzna, tak? Czyli dziecko uczy się, bo chce coś osiągnąć, chce się coś dowiedzieć, a nie uczy się dlatego, że będzie z tego sprawdzian, za chwileczkę mama każe, czy nauczyciel każe, nie? Także na pewno nauczyciel jest bardzo ważny, ale nie da się, znaczy da się bez niego, prawda?
No też na pewno dużą rolę odgrywają rodzice i tu też chciałam właśnie podpytać, jak ci rodzice mogą wspierać naukę matematyki swoich dzieci.
Rodzice mają ogrom możliwości, tak? Począwszy od zabawy matematyką od najmłodszych lat już w domu, tak? Mogą się bawić w liczenie lalek, misiów, słupów przydrożnych i tak dalej, i tak dalej. Mogą w kuchni, gotując z dziećmi, przeliczać jednostki, mogą bawić się w wielkości wprost proporcjonalne, kiedy na przykład w cieście zamiast 4 jajek muszą użyć 2 razy więcej, w związku z tym i tam i mnożenie, i dzielenie, tam wszystko tak naprawdę wychodzi. Rodzice mają możliwość dopasowania ilości czasu, które dziecko spędza przed telewizorem, komputerem czy przy komórce, tak? Dla mnie hasło, że dziecko się uczy, bo gra, jest absolutnie niezrozumiałe, tak? Rodzic ma wpływ na to, czy dziecko będzie chodziło na zajęcia dodatkowe. I czy te zajęcia będą z matematyki, z szachów, z robotyki, to jakby jest wybór rodzica. Natomiast to jest bardzo ważny wybór, bo właśnie tutaj dziecko buduje swoje pasje.
Mhm. No też mi się teraz przypomniało, że my jak jechaliśmy do babci 3 godziny jazdy samochodem, wiadomo, że to dla dziecka dużo, to liczyliśmy krowy, <laughs> jak już gdzieś jechał przez wsie.
No moi synowie, opowiadam takie historie, jak była pandemia i uciekaliśmy do lasu nielegalnie, to uczyliśmy się na drzewach pierwiastków i mój młodszy syn miał wtedy 6 lat i on świetnie liczył, że tam te 2 drzewa to jest pierwiastek z 4. No ale jak teraz to opowiadam jako anegdotę, to podobno jesteśmy patologiczną rodziną, że się takie rzeczy w lesie uczymy, także nie wiem, czy to jest warte <laughs> opowiedzenia na forum. Ale rzeczywiście no w każdej formie, i oni do tej pory świetnie, znaczy już teraz wiadomo, że jest duży i umie te pierwiastki, tak? Natomiast na tym etapie on właśnie dzięki tym zabawom jak gdyby pamiętał takie rzeczy, które dla mnie to było, jak gdzieś tam powiedziałam i zapomniałam, natomiast oni to pamiętali, bo w lesie się tego uczył z mamą na przykład.
I bo to była zabawa, bo to było coś fajnego.
I to była zabawa, dokładnie tak.
Bo to jest też taka pamięć emocjonalna, prawda?
Dokładnie. Także to jest, no rodzic ma naprawdę wielką moc, rzeczywiście.
No właśnie. Więc jakie metody nauczania matematyki mogą być skuteczniejsze niż tradycyjna edukacja?
No, chyba w zasadzie każde, tak? <laughs> Każde aktywne, czyli przede wszystkim nauka przez zabawę, tak? Ponieważ dziecko, które się uczy przez zabawę, dużo szybciej zapamiętuje, dlatego że mózg nie lubi nudy. Oczywiście ta zabawa będzie zupełnie inna w momencie, kiedy będziemy bawili się z trzylatkiem, inaczej będzie to wyglądało z dzieciakami starszymi, no ale zawsze to będą wszelkiego rodzaju gry, układanki, wyliczanki, memory, bingo i tak dalej, i tak dalej. Tak? No najgorsza metoda, jaka może być, to jest właśnie wykład i tego na matematyce tak naprawdę nie wolno nam robić na takim etapie, kiedy dzieciaki są jeszcze małe, ponieważ nauczyciel się strasznie napracuje, natomiast efekty są praktycznie żadne.
Mhm. Mi się też wydaje, że i dorośli, i studenci też nie bardzo przepadają za wykładami. Też jest to dla nich nużące bardzo często.
No tak, ale to jest jakby już inny poziom percepcji, prawda? Natomiast tak naprawdę nawet w szkole średniej, tak, nauka przez wykład, że ja stanę i po prostu mówię, no nie, to musi być przez ćwiczenie. No wiadomo, że wtedy już nie będziemy podskakiwać, bo to już jest zupełnie inny poziom, natomiast no tylko i wyłącznie przez ćwiczenia, przez Pokazanie metody i wytłumaczenie, dlaczego tak, a nie inaczej.
No bo tu uruchamia się więcej pewnie obszarów mózgu po prostu. Tak?
Oczywiście, no przede wszystkim ten mózg pracuje, tak? A na wykładzie on zasypia.
A czy korepetycje i zajęcia dodatkowe są konieczne w tym procesie?
Ja osobiście jestem ogromną przeciwniczką korepetycji. Nie lubię korepetycji, szczególnie takich tuż przed sprawdzianem na takie jak gdyby gaszenie pożarów. Ja tego nie znoszę, natomiast rozumiem, że rzeczywiście są dzieciaki, które mają bardzo gdzieś tam obniżone możliwości i ta praca indywidualna jest potrzebna. Natomiast jestem ogromną fanką zajęć dodatkowych rozwijających, tak? I te zajęcia z reguły są zajęciami grupowymi, ale w małych grupach, w związku z tym zupełnie inaczej niż w szkole. Na tych zajęciach nie ma ocen, w związku z tym dzieciaki zupełnie inaczej funkcjonują, ponieważ są otwarte, nie mają presji. I tutaj rodzice też, przyprowadzając dzieciaki na te zajęcia dodatkowe, gdzieś mają to poczucie, że w późniejszych etapach edukacji nie będą mieć problemów z matematyką chociażby, dlatego że po pierwsze mają wypracowaną intuicję i po drugie mają wiarę w siebie. A systematyczna praca i wiara w siebie to brzmi naprawdę jak przepis na sukces.
Też mi się tak wydaje. Ale wróćmy sobie jeszcze do tej edukacji matematycznej w Polsce. Ja mam takie pytanie i może naszych rodziców też tutaj to interesuje. Co powinno się zmienić w systemie edukacji, żeby poprawić kompetencje matematyczne uczniów?
To znaczy, jeśli chodzi o szkołę, tak, to przede wszystkim zmiana podejścia do jak gdyby nauki w ogóle, tak? Przestańmy nauczać i zacznijmy z tymi dzieciakami pracować jakby na ich płaszczyźnie, tak? Czyli u małych dzieci przejdźmy sobie rzeczywiście do konkretów i pracujmy na konkretach. Ze starszymi dzieciakami pracujmy rzeczywiście tak, żeby oni każdy pracował na miarę swoich możliwości, czyli nie oczekujmy od wszystkich, że będą olimpijczykami, dlatego że jednemu potrzebna jest matura rozszerzona, drugiemu matura podstawowa, w zależności od kompetencji, więc tak by pracujmy na ich poziomie. No i jak gdyby to, co na pewno się musi zmienić, to ilość, liczebność klas, tak? Kiedy na przykład uczymy w szkole angielskiego, dzieciaki są podzielone na grupy, dlatego że w małych grupach lepiej się uczy języka, natomiast matematyki uczymy na przykład w klasach 30-parosobowych, co jest praktycznie niemożliwe. A przecież język matematyki jest tym najtrudniejszym językiem, tak? Więc tu powinniśmy podzielić tą stronę. Więc tak naprawdę wszystko się praktycznie powinno zmienić, tak?
No tak, i to jest też ciekawe, tak ci wejdę w słowo może, że zobacz, że język angielski bardzo często dzieli się na grupy zależnie od posiadanych umiejętności. Tak? A z matematyką tego nie ma.
Dokładnie tak.
Oczywiście już na poziomie liceum gdzieś tam jest matematyka rozszerzona lub podstawowa, to tam zależnie od matury, którą się potem chce zdawać, ale jednak...
Ale tutaj nawet na tej maturze rozszerzonej czy podstawowej, tak, to są dzieciaki, które przychodzą w wieku 15 lat do liceum, czy tam no 15. W związku z tym im się wydaje, że ta matematyka rozszerzona idzie im bez problemu, natomiast potem W liceum to się totalnie rozmywa, tak? I ta klasa na przykład jest podzielona tak, że mamy dzieciaki, które są bardzo słabe i wiemy, że ta matematyka idzie bardzo na takim minimalnym poziomie, ale pracują bardzo dużo i mimo wszystko te efekty są niewielkie. Są dzieciaki bardzo zdolne, to są olimpijczycy i są dzieci takie zupełnie pośrednie, które tą maturę rozszerzoną zdają na takim przyzwoitym poziomie. I z każdym trzeba pracować inaczej. A kiedy oni są wszyscy w jednej grupie, to to jest bardzo, bardzo trudne. Możliwe, ale jak gdyby nigdy nie będzie to na 100%, prawda?
Też wcześniej powiedziałaś, że dwuja w jednej szkole może być czwórką w innej szkole, więc też dużo zależy na pewno od być może poziomu klasy lub po prostu nauczyciela, który ocenia. I w związku z tym mam też takie pytanie, co robi zmiana szkoły dla dziecka, tak? Na przykład przejście z podstawówki do liceum, tak? Gdzie, tak jak powiedziałaś, w podstawówce może się czuć bardzo mocny z matematyki, a pójdzie do liceum i to się zmienia, bo być może zmienia się poziom klasy, nauczyciel jest bardziej wymagający, tak?
Tutaj też trzeba powiedzieć, zależy, tak? Bo będzie właśnie dziecko, które poszło do podstawówki i tej podstawówce rzeczywiście poziom jest wysoki i jednak tak naprawdę nie zauważa różnicy przechodząc do szkoły średniej, bo to są na przykład te same oceny, ale jest ogrom dzieciaków, które gdzieś w podstawówce wychodzą z piątkami, szczególnie w tej ósmej klasie, kiedy oni dbają o te oceny, żeby to świadectwo wyglądało pięknie, robią dużo prezentacji, cudów, niewidów i rzeczywiście te oceny są cudowne. I potem idziemy do liceum, robi się poziom rozszerzony i nagle się okazuje, że te kompetencje no, są niestety tak niskie, że są oceny bardzo słabe, dwójki, trójki i to strasznie wpływa na samoocenę tych dzieci. I to jest dramat po prostu. To jest dramat. I to wynika właśnie z tego, że te oceny są totalnie nierówne i te dzieci porównują się po ocenach. Piątka, szóstka, super, jestem cudowny. Natomiast to nie ma nic wspólnego tak naprawdę z umiejętnościami. Tu egzamin zewnętrzny, no on już coś nam mówi, ale też nie do końca, bo wystarczy, że dziecko będzie na przykład się słabo czuło, bo będzie miało katar albo gorączkę, albo na przykład coś się w domu dzień wcześniej zadziało i przez to nie może się skupić na egzaminie. Także to nigdy nie jest takie stuprocentowe. Także to jest bardzo trudny temat. No i w tych grupach takich 30-parosobowych to jest dramat, tak naprawdę dramat.
Tak, to do tego na pewno jeszcze wrócę. Natomiast tu chciałam zapytać, no bo parę lat temu zmieniliśmy, tak? No była pewna zmiana dość duża w tym naszym systemie, no bo wróciliśmy do tego, że mamy 8 lat podstawówki i potem jest szkoła średnia czteroletnia, tak? Czyli zlikwidowaliśmy gimnazjum. Czy możesz powiedzieć tak z perspektywy pedagoga, nauczyciela, a może i mamy, tak? Czy jest to pozytywna zmiana, czy negatywna? To, że jest mniej tych przejść, tak? Czy to gimnazjum, no właśnie, było dobre, czy właśnie dobrze, że to wróci?
Ja 9 lat pracowałam w gimnazjum, w związku z tym generalnie dla mnie zlikwidowanie gimnazjum wydaje się złą decyzją. Już mówię dlaczego. Ja też pochodzę z Wielunia, w związku z tym gdzieś tam tych okolicznych małych szkółek jest dużo. I kiedy my jak gdyby przyjmowaliśmy w Wieluniu gimnazjalistów, to przychodziły dzieci jakby z takich małych szkółek. No i teraz Po szóstych klasach, tak? I teraz to gimnazjum było tym momentem, kiedy wyrównywaliśmy możliwości, czyli te dzieci z małych szkół, gdzie rzeczywiście różnie było z tą edukacją matematyczną, połączone z dziećmi z małego miasta, jakby wyrównywały szanse matematyczne i w tej szkole średniej już było podobnie, tak? Jakby z tym samym poziomem przechodziły. Teraz po pierwsze te dzieci są w małych wioskach cały czas do ósmej klasy, w związku z tym wchodzą w wyrównywanie szans dopiero w pierwszej klasie liceum i stąd się robią te nasze dramaty. I kompetencje matematyczne ewidentnie spadły, tak? Zupełnie inaczej było te za czasów gimnazjalnych, tak? Kiedy były te badania PISA, były dużo wyższe niż są teraz. Także z mojej perspektywy jest gorzej pod tym kątem. Dużo więcej muszą się teraz nauczyć w liceum niż wcześniej się musieli nauczyć, bo wtedy to było rozłożone tak, że to dziecko w gimnazjum się pewnej części materiału uczyło, tak? Więc ja nie jestem zwolenniczką osobiście tej zmiany, aczkolwiek no, myślę, że to takie rozmawianie tylko co by było gdyby, tak? W związku z tym trzeba być tu i teraz, zastanawiać się, jak poprawiać sytuację obecną, tak? W związku z tym no, jest taka sytuacja, że dzieciaki są w stanie wypracować sobie rzeczywiście poziom matematyki na odpowiednim, jak gdyby ich poziomie. Kwestia tylko dobrego podejścia do nich, nie?
Wspomniałaś też o tym, że klasy są przeludnione. No i tu się na pewno zgodzę, że no 30 parę osób i jeden nauczyciel, tak, no to w ogóle nie ma możliwości, żeby podejść indywidualnie do każdego ucznia i poświęcić mu trochę czasu, bo lekcja ma 45 minut. Natomiast chyba, żeby to się zmieniło, to musiałoby się zmienić system w ogóle pracy nauczyciela w takim sensie, no pewnie i ta pensja i tak dalej, no bo po prostu brakuje nauczycieli. Chyba z tego wynika to, że te klasy to takie właśnie duże.
Nie, to wynika z braku kasy tak naprawdę, pieniędzy na system, ponieważ zawsze takie duże klasy były i nawet kiedy nauczycieli było bardzo dużo, tak, nie było problemu z kadrą, to te klasy były takie duże. Więc ja bym tutaj nie szukała tu powodu, tylko szukała w tym, że jak gdyby im większe klasy, tym mniej pieniędzy potrzeba na dany oddział, tak? Więc tutaj na pewno jest duży problem, tak? Takie to ogromne niedofinansowanie szkoły. I przez to właśnie te klasy są łączone maksymalnie jak największe. No i jak gdyby tutaj mamy tą główną porażkę, prawda? Cały czas brak, taki ciągły brak pieniędzy na edukację. I to dotyczy właśnie tej liczebności klas, to dotyczy później pensji nauczycieli, prawda? Braku pieniędzy na doposażenie sal. Ja na przykład jak prowadzę zajęcia takie warsztatowe dla nauczycieli 1-3 i opowiadam im, w jaki sposób my uczymy tabliczki mnożenia, to z automatu słyszę, no tak, ale u nas to się to nie uda, ponieważ dyrektor to mi tych żetonów nie kupi i nie kupi mi tych tabliczek, bo nie ma pieniędzy, prawda? No jak gdyby to jest na każdym kroku widzimy, bo brak kasy, brak kasy, brak kasy, tak? Czyli to jest to, czego jakby kolejny bardzo ważny i trudny do wypracowania jak gdyby powód obniżonych tych kompetencji, ponieważ nie jesteśmy w stanie pracować takimi metodami, jak byśmy chcieli, tak? I to dotyczy i dużych miast, i małych miasteczek, i wiosek. Każde miejsce ma ten sam problem, nie?
No właśnie, a czy te zmiany, nawet wprowadzane w systemie edukacji, mogą przynieść szybkie efekty, czy to jest raczej mocno rozłożone w czasie?
Na pewno to jest proces długoterminowy, prawda? Ale nawet ja mam wrażenie, że takie małe zmiany robią już różnicę. To, co już się zmienia, to na pewno jest już promowana nauka przez zabawę, co jest bardzo ważne. Rzeczywiście zwracamy uwagę na kompetencje matematyczne, zwracamy uwagę na promowanie logicznego myślenia wśród dzieci i to już się dzieje, na pewno w tym kierunku jest coraz lepiej. Natomiast żeby system jakby całościowo zmieniał się, no to rzeczywiście tutaj musimy i zadbać o pieniądze, prawda, i zadbać o nowe formy jak gdyby przygotowania nauczycieli, tak. To jest kolejny powód, tak. Ja będąc na studiach matematycznych kompletnie nie dowiedziałam się, jak pracować z dziećmi, tak. Nie dowiedziałam się, jak uczyć, mimo że mieliśmy metodyki, dydaktyki. To są rzeczy takie, kiedy magister matematyki wychodzi i jak się sam nie nauczy i nie znajdzie sobie cudownych metod nauczania, to tego nie ma, tak? W związku z tym rzeczywiście to jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę.
Ale mamy technologię, która nam się teraz pojawia i pojawia się i w ogóle te wszystkie zmiany też dzieją się bardzo intensywnie. Jest to sztuczna inteligencja, są to aplikacje edukacyjne. Jak to może pomagać w nauce?
Może pomagać w nauce. Od razu mi przychodzi jedna aplikacja, ale pewnie nie mogę wymienić nazwy, natomiast ja rzeczywiście rodzicom ją pokazuję. To jest aplikacja do nauki matematyki, do powtórzeń, ale ja ją jak gdyby zawsze promuję jako aplikację do nauki tabliczki mnożenia. I kiedy dziecko już rzeczywiście tak sobie zupełnie technicznie, znaczy najpierw sobie zrozumie tabliczkę mnożenia, czyli wie skąd, po co i dlaczego, to później potrzebujemy, żeby on szybko liczył, prawda? Takiego technicznego wyćwiczenia, bo my tego potrzebujemy do sprowadzania ułamku do wspólnego mianownika, do rozszerzania, skracania, tak? Czy jakby te wszystkie procedury, które później my potrzebujemy, potrzebujemy szybkiej tabliczki mnożenia. I rzeczywiście ja promuję i zawsze rodzicom podpowiadam i oni mi mówią, tak, rzeczywiście codziennie po 10-15 minut dziecko sobie ćwiczy tabliczkę mnożenia i po, nie wiem, 3-4 tygodniach widać efekty, że idzie mu to lepiej. Więc na pewno pomagają technologie, ale one muszą być rzeczywiście używane w sposób przemyślany i świadomy, tak? Czyli takie bezmyślne danie dziecku telefonu ćwicz, to w ogóle nie ma sensu, tak? Bo wiadomo, że on nie użyje tego tak, jak my byśmy tego chcieli, żeby rzeczywiście to miało zupełny pozytywny wpływ na edukację matematyczną.
Czyli technologia tak, ale świadomie, a nie być takim po prostu odbiorcą, który nie wie co, gdzie i jak.
Dokładnie tak, zupełnie świadomie.
Słuchaj, fantastyczny wywiad, bardzo Ci dziękuję. Chciałabym sobie tak już powoli to podsumowywać i chciałabym, żebyś tak mi powiedziała, jakie według Ciebie są takie trzy najważniejsze kroki, które możemy podjąć. Tutaj wspomnieliśmy o rodzicach, o szkole, nauczycielach, o państwie, tak? Żeby poprawić te kompetencje matematyczne wśród dzieci.
Ja chyba bym podzieliła to na trzy części. Zacznijmy od rodziców.
Bo oni naprawdę mają tą największą moc i od rodziców chciałabym takiej zmiany podejścia do matematyki, żeby matematyka kojarzyła się im z czymś, co daje ich dzieciom moc, taką moc na przyszłość, tak? I to się już zmienia. Rzeczywiście mamy bardzo dużo mądrych rodziców. Ja to obserwuję u siebie w studio, kiedy rodzice mówią, że matematyka jest ważniejsza niż angielski, kiedy zaczynają tą edukację na tym poziomie, ja mówię tak oczywiście. I tutaj rzeczywiście to idzie ku dobremu, absolutnie. Od nauczycieli na pewno chciałabym zejścia właśnie z poziomu tego nauczania do takiego uczenia współpracy z dzieciakami, czyli takiego mentorstwa, ale poprzez jak gdyby takie dobre relacje. No i państwo, tak, bo tutaj rzeczywiście od państwa potrzebujemy zmiany systemu, ale przede wszystkim pieniędzy na edukację, bo te pieniądze po pierwsze przyciągną do pracy najlepszych nauczycieli, i po drugie właśnie spowodują, że na przykład będziemy mogli sobie pozwolić na mniejsze grupy klasowe, czyli będziemy chociaż troszeczkę mogli poudawać, że pracujemy tak jak MathRiders, czego sobie życzę i państwu również, bo to jest bardzo ważne.
No właśnie, no może tak sobie pozwolę w takim razie, bo tutaj nie wszyscy słuchacze wiedzą, czym jest MathRiders, tak? Ale tutaj już nieraz o tym temacie gdzieś wspomniałaś, że no właśnie, jaka jest różnica w takim razie? Bo mówiłaś o ilości uczniów, tak, w grupach.
No w MathRiders pracujemy w grupach, owszem, natomiast te grupy są ośmioosobowe, tak, maksymalnie. No, od 4 do 8 osób, ale ja uważam, że te grupy ośmioosobowe są optymalne i takie najlepsze z możliwych. Z jednej strony, ponieważ świetnie uczy nas współpracy w grupie, czyli te dzieci rzeczywiście cały czas ćwiczą kompetencje miękkie, a po drugie na tyle małe, że rzeczywiście mamy cały czas indywidualne podejście do tych dzieci. W związku z tym uczymy matematyki, ale uczymy tej matematyki tak od tej strony zupełnie praktycznej, że to nie jest tak, że my mówimy tak jest i koniec, tylko cały czas zadajemy pytania i zastanawiamy się, co te dzieciaki wymyślą. I nagle jest takie wow, to jest takie fajne i łatwe. Także no, to jest takie odwrócenie jak gdyby tego, co się dzieje w szkole. I w szkole jakby próbujemy to też zrobić, no ale przez to, że nie ma tych grup ośmioosobowych, no to jakby klęska czeka na nas tak naprawdę na każdym kroku.
W naszym studiu była Grażyna Kiełczykowska. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.